Siemanko, witam was z tej strony Nemiś Boy. Yy, dzisiaj będzie o yy, evencie na Grepolis, mianowicie Spartańscy Zabójcy, yy, który no można na nim trochę wojska budować, dostać jakieś fajne odznaczenia. Tak jak tu widzicie, różne takie zaklęcia. Też dostać wyostrzone zmysły, czy tutaj bonusy na miasta. No w ogóle o co chodzi z tym bonusem? Codziennie dostajecie tutaj dziesięć strzał i tutaj strzelacie do, do tych rzymskich wysłanników, czy tam legionistów, czy kawalerzystów, czy tutaj do, do obsługi katapult i dostajecie za to tutaj punkty i tutaj tak samo yy, punkty honoru, które później będzie, jeżeli dojdziecie do tego, to będziecie mieli przez pięć tygodni sześćdziesiąt procent więcej yy, surowców, później tam szybciej się będą rekrutowane jednostki. No i tutaj po kolei. Dobra, no to jedziemy tych gości. Za strzelanie tych gości, jeżeli mniej więcej strzelamy tych jednych, na przykład, o widzicie, na przykład dostajecie plus jedną strzałę tutaj. To wszystko zależy od szczęścia. Dobra, o tu nawet dwudziestka mi siadła, ładnie. Tutaj macie wszystkich, których możecie trafić, czyli dwie dwudziestki, cztery czternastki, cztery piątki i pięć dwójek. Jeżeli strzelacie tych samych, to jest większa szansa, że tutaj dostaniecie coś na, na trofea. Tutaj, no i za to są, tak jak widzicie, odznaczenia i czterysta pięćdziesiąt łaski. Tu jest odznaczenie kolekcjoner tarcz, tutaj kolekcjoner łopat i kolekcjoner hełmów. Jeżeli tutaj dziesięć wbijecie oczywiście. Dobra, przechodzimy do pola bitwy. Tutaj wystrzelamy te wszystkie strzały. Tutaj oczywiście macie ranking dzienny. Ja wam później powiem, jak, jak być w, w tym rankingu wysoko. Dobra. Jeżeli oczywiście macie złoto, to tu możecie dokupić strzał. Tu możecie dokupić yy, piętnaście nowych celów za pięć tych monet. No jeżeli macie złoto, no to bardzo, bardzo dobra rzecz. Zaraz wam pokażę, co można za to kupić wszystko. Tylko tu mi się skończą strzały, jeszcze trzymam. Dobra. To wszystko zależy tutaj od szczęścia, czy dwudziestkę traficie. O, drugą dwudziestkę trafiłem, tak jak tu widzicie. Oj, dostałem na trofea coś tam. Tutaj na kawalerzystę. Ostatnia strzała.
Dobra. W rankingu, tak jak widzicie, jestem dziewięćset dwudziesty. Słuchajcie, żeby być wysoko w rankingu, to robicie coś takiego, ponieważ strzały się od, odnawiają o dwudziestej czwartej, a ranking przychodzi o jakieś osiemnastej czy nie wiem, dwudziestej, no to popatrzcie, zostawiacie sobie na jeden dzień ten dziesięć strzał, przyjdzie wam ranking dzienny i po tym rankingu strzelacie dziesięć strzałów. Nie te, te co wam zostały. I później, później na drugi dzień o dwudziestej czwartej dostajecie znowu dziesięć strzał, znowu strzelacie, tylko te, te pierwsze dziesięć strzelacie przez dwu-, przed dwudziestą czwartą musicie wystrzelać, a po, po rankingu dziennym. Później po dwudziestej czwartej, y, strzelacie drugi raz, no i tym sposobem będziecie no wyżej trochę w rankingu. No jeżeli chcecie zdobyć tam pierwsze miejsce, za które jest odznaczenie jakieś tam prestiżowe. Tutaj jest wszystko oczywiście wytłumaczone. Jak klikniecie w info. Yy, a tu tutaj jest odznaczenie Mistrz Zabójców, jeżeli zdobędziecie pierwsze miejsce tutaj w tym rankingu dziennym. No to wiadomo, żeby zdobyć pierwsze miejsce, to tu trzeba, trzeba załadować złotem na pewno. Yy, I jeszcze jaka rzecz, co możemy za to kupić? Tutaj macie te monety, za to możecie kupić bieremki tam. Tu jest cztery razy pięć, no to dwadzieścia, dwadzieścia ogni. Yy, wyostrzone zmysły, bardzo porządny bonus. Yy, Erynie, no w początkowej fazie gry ja tutaj jestem, gram coś koło trzech tygodni, już mam pięć miast. Yy, dwadzieścia tysięcy, jak widzicie. O, ktoś mnie atakuje. Alarm mi się włączył, dobra. Nieważne. Tutaj jestem w rankingu czterdziesty dziewiąty. Powoli idę do góry. Yy, dobra, ale jeszcze z misji. Tutaj mantykory też bardzo polecam sobie kupić. O, Erynie jest troszkę więcej ty, yy, sorki, har, harpi, trochę, troszkę więcej jest niż Eryni i mantykor, ale i tak się o, o wiele bardziej opłaca mantykory kupić, no bo ponieważ no to jest bardzo dobra broń, one o wiele lepiej atakują niż harpie, a Erynie to już w ogóle tysiąc siedemset ataku. No tyle, że Erynie trzeba przewozić łódkami, jeżeli chcecie na inną wyspę, ale jeżeli macie wroga na wyspie, to Erynie są jedyne. Dobra, tutaj sobie odpaliłem y, mantykory. Tutaj jeszcze macie takie bonusy, no. No jak ktoś chce, liczba mieszkańców wzrasta o sto. Tu macie bonusy na miasto, tak jak już mówiłem. Tu, tu macie y, monety czerwo, y, monety mądrości, monety wojny, surowce i hoplitów. Tyle możecie z tego wykorzystać. Dobra, myślę, że wszystko powiedziałem. W opisie oczywiście macie wszystkie moje filmiki. Ja już się z wami powoli będę żegnał. Jeżeli mi klikniecie lajka lub tam subskrypcję, no to będę bardzo wdzięczny.
Dziękuję wam za uwagę. Aha, komentujcie. Yy, jeżeli czegoś nie wiecie, no to piszcie. Ja tam coś tam wam odpowiem. Dobra, trzymajcie się, na razie, yo.